Te krymeczki to ile kosztują?
Po 80 zł.
Za
Za sztukę.
sztukę. A jest para tutaj czy nie?
Jest para.
Para parzysta, a tutaj czajki saksońskie, co one kosztują?
Po 60 zł.
Po 60 zł za sztukę, tak?
Za sztukę, tak. Czarna samiczka, czerwony samczyk.
Też parka czy nie? Witam serdecznie na kanale Lotowanie Andrzeja i zapraszam na relację z targu w Jedlińsku. 6 godzina, jeszcze ciemnawo jest. Mam też czajeczki, w parze te czajeczki czy nie?
Parzyste są.
Parzyste, siwa.
Czarna samica, siwy samiec.
Tak.
Po 60 zł sztuka.
Nyweczki.
70 zł para.
Para. Ceny są do uzgodnienia. To są piżaki. Kolega czyta komentarze pod filmem, a po tego czytam komentarze. I te piżaczki, jaśniaczki, takie widzę, czystek, krótkie, małe, po te jaśniaczki.
25 zł sztuka.
25 zł cena wyjściowa. I mamy kolor, bo ja tutaj jest dużo w klatce.
Dwa krzyżaki.
Koroniatek, krzyżaki czerwone, tak?
Tak, tak.
Piszemy w której minucie apel do hodowcy. Piszemy w której minucie filmu. Koledzy czytają komentarze pod filmem, albo kto chce dać namiar, to na klateczce proszę numer napisać, albo podczas nagrywania podajemy mi namiar telefonu, łatwiej się wtedy skontaktować. Tu kolega poda namiar do siebie. Tam nagrywałem na początku parzyste krymki, parzyste czajki saksońskie. Proszę podać imię i namiar.
601 518 900. Zbyszek.
Do pana Zbyszka dzwonimy. Tu mamy już też ładne, widzę, serki, fajne, miłe gołębie, pasiaki widzę, żałobniki.
Pasiaki są, żałobniki, karpiaki.
To są stare, tak? Czy też wszystko piżaczki, takie piżaczki
Wszystko piżaczki. Po 25 zł cały lot jest.
po 25 zł cały lot jest do piżaków, do skasowania.
28 sztuk.
28 sztuk, kolega podpowiada. I mówię kolega Zbyszek, tak?
Tak.
Dał namiar do siebie, także piszemy, tylko nie dzwonimy w nocy o północy. Fajne, zdrowiutkie gołębie, naprawdę widać wszystko. Po 25 zł cena wyjściowa. 28 sztuk. Zapraszamy do pana Andrzeja, pani Pauliny po wszystkie akcesoria dla gołębi, dla drobiu, dla kur. Bogate doświadczenie w hodowli i dozwolenia na ulicy doktora Perzyny.
Dlaczego ten lepszy? Bo raz jest...
Takie pitunie perłowe, ile po ile, co za sztukę?
Dwie dychy.
Dwie dyszki. I po ile te Budapeszty mamy? Po trzy dyszki jakie Budapeszty, ale jakie, mówię, to są kurcze jak siwe Budapeszty. Po trzy dyszki ceny wieściowe mamy.
Bo musi wiedzieć, że tak.
Nywki tak też, ale dryjerki, nasze berlinki, parzyste te dryjerki.
Dryjerki. Tak.
I po ile takie dryjerki?
200.
200 zł za parkę tych dryjerków żółtych kolega tutaj ceni. A nyweczki te Izabelki, para jest?
Po 50 sztuka.
Po 50 zł sztuka. O, dzięki, że przytrzymałeś, tak?
Będziemy się na pół dzielić. Nie?
No, tak, czekaj. Dobra, nic. Jak ci chcę tutaj.
Ceny wyjściowe bardzo ładne, widzę, że dobrane te drierki i nyweczki. I wyszwanczyki po ile?
Po dwie dychy.
Po dwie dychy za sztukę. Nyweczek. Pana Karola nagrywałem, mamy namiar te wiedeńskie. Ten wiedeński biały, co on kosztuje?
Że obydwoje są po 80 zł.
Po 80 zł. Mamy do pana Karola namiar. Te winerki pana Karola po ile?
Też po 8 dyszek.
Też po 80 zł mamy namiar. To pana Karola też te żałobniczki, proszę zobaczyć, króciutkie, malutkie, po ile?
Para żałobników 100 po 100 zł sztuka.
Tak.
Ta plecaczka też stówę, a resztę po dwie dyszki, bo to tam sobie przyleciały.
Po dwie dyszki. I widymek też dwie dyszki, tak?
Tak, bo to przyleciały.
Jasne takie piżaczki, ale proszę zobaczyć, krótkie, małe. Proszę zobaczyć żałobniki, jak się prezentują. Pana Karola gołębie, ten serek malutki, oprawka czarna, smolna. Mamy do pana Karola namiar. Momencik, momencik. Krótkie gołębie widać, ganiane, dobrze ganiane, gołębie chodzą w chmurach.
A chodzą!
W chmurach tutaj, proszę obejrzeć sobie na szkołach, jak gołębie pana Karola chodzą. Rysują chmury, także ja mogę to z całą stanowczością stwierdzić, widziałem na filmach takie gołębie. Takie ciemne, proszę, tam ktoś potrzebował z okolic Woronowa ciemne, tylko że to nie ma groszków, czy takie po ile te ciemne?
Tam się trzymasz dla mnie, kurwa, drugiego takiego.
Worek karmy, tak. Ile masz tych ciemnych? 9 jest. Po ile powiedz za sztukę, w rozsądnej cenie? Po ile po 10 zł. A te jasne tutaj co masz po ile? Po dwie dyszki. I też tak jakby groszki też są takie tutaj, widzę te czarne. 9 sztuk jest. Tutaj po ile te piżaczki widzę, takie te pasiaki widzę, po ile, w jakiej cenie mamy? Po 30 zł. Perłowe na białym gołębiu, proszę zobaczyć, jak się nią prezentują. Teraz patrzę. Wiedeńskie, a wiedeńskie jest tutaj tak samo. Ten wiedeński też ile? 3 dyszki, czy droższy? Wiedeński, ten czarny. 50 zł. Zdrowiutkie gołębie mamy, proszę zobaczyć. Po 3 dyszki. Zapraszam do Jedlińska, druga, czwarta i piąta niedziela miesiąca. To po ile mam kletacę, panowie, przepraszam, że przeszkadzam. Po dyszku. Zapraszamy do Jedlińska. Targ w Jedlińsku. Druga, czwarta i piąta niedziela miesiąca, ulica Warszawska 1A, po 10 zł. Kolega, żebym nagrał. Mam takie pocztowe, nie ma kolegi. Bocianki. Po ile te bocianki mamy? Kolego? Po 80, tak? A te widymki? Po dwie dyszki takie widymki mamy dzisiaj. Bocianki, proszę, też takie postawne. Po 80 zł za sztukę.
Apel do hodowców, czytamy komentarze pod filmem i piszemy, w której minucie. Mamy bardzo ładne tiplerki żółte. Po ile te tiplerki?
Podyszku.
Po dyszku, a ten king?
King?
Bo tam kingi też potrzebował, te kingi po ile? Samczyk, co to jest?
King?
Tak.
Samie.
I co on kosztuje?
7 dych.
Bok.
To para jest.
I mulemans ten żółty.
Para jest.
Mulemansy po ile? Żółty, żółty, czerwony po ile?
3 dychy para.
Trzy dychy parka. Żółty z czerwonym. Mamy. Tu mam takie widymki, po ile te widymki młode?
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki dzisiaj mam bardzo fajne gołębie. Tutaj ten hamburek żółty.
O, za hamburka trzeba dać 3 dychy.
No tak myślałem. Tu mamy jaśniaczkę, jakie po dwie dyszki, a ten wyszwanczyk co kosztuje czerwony?
Dwie dyszki.
Też po dwie dyszki. Ceny są do uzgodnienia w Jedlińsku, koledzy też tam cenią, a cenią dużo, a sprzedają później za połowę ceny, nie?
Ceny do O, po dyszce.
Tu mamy bardzo fajne widymki koroniate, żółte, ładny kolorek i czerwony. Po ile te widymy?
O, za parkę trzeba dać 2 stówki.
Dwie stówki, jak myślałem, krymeczki, te czerwone. Też, no.
Młode.
Ile?
6 dyszek.
6 dyszek, krymeczki. Proszę bardzo. Takie krakowskie młodziaczki po ile mamy? Trzy dyszki, o! Kurde, żebym becelował. A ciemne po ile? Te ciemne.
Po 15.
Po 15 widymy?
Po 4 dychy.
Po 4 dyszki. Ceny też mówią koledzy wyjściowe. Czaszki koroniate, perłowy, taki masłowy, widzę ten to łapciaty. Najdroższy chyba, nie? Ten masłowy, nie, tak?
Nie, tak
W jakiej cenie? Te pasiaczki, proszę zobaczyć.
40, pasiaczki po 3 dyszki.
Tak.
Ten to tak o 50 cenie, a tamto to po 10.
50 zł. Po 10 zł. I krakusik.
A krakusik to
Zdrowiutkie mamy gołębie, cię zapraszamy do Jedlińska. Druga, czwarta, piąta niedziela miesiąca. Dużo gołębi, duży, bardzo duży targ. Parka tych perukarzy.
parkę mam, no.
I ile po ile te perukarze kosztują?
Te?
No, perukarze.
60 zł.
60 zł. Mamy serki perłowe. I w jakiej cenie te serki takie przyciągnie?
Perki po 4 dychy.
Po 4 dyszki, proszę zobaczyć. A te perłowe?
A perłowe zależy, no 70, 60, 50.
60. Ceny są, mówię, gołąb jest różny i ceny są też różne. Krymeczki. Od do, te krymki.
Krymeczki czarne 70, a te po 50. No ja wiem, a ile on musi się nagować sobie zjadł.
Te żołobniki masz po ile tutaj?
Żołobniki 80 zł.
80 zł te żołobniczki.
I to kolega nagrywam perukarze. Podajesz telefon namiar czy nie?
No mogę dać na telefon.
No to proszę podać imię i telefon. Namiar na te perukarze, tam ktoś potrzebował perukarze, tutaj co? Parka parzysta jest tych perukarzy, tak?
Tak.
I one kosztują jeszcze raz?
No to 60 zł.
Za?
Za parę.
Za parę. Podaj sobie imię i telefon.
Fiałkowski Jerzy.
Pan Jurek, telefon?
699 728 704.
Masz na... Tu kolega podawał namiar na te perukarze, żałobniczki 699 728 704, pan Jurek. I tutaj te nagrywałem te serki, tak samo jego gołębie, te krymeczki tak samo. Także jak ktoś potrzebuje, proszę tylko dobrze oglądać film, bo ja namiarów nie biorę. Kto chce, to niech podaje po prostu. Albo napisze na klatce. A naprawdę Budapeszcik ten jasny, po ile one są?
30, 20. Budapeszt 20, jasny 30.
No. Bardzo ładne perłowe widzę. Proszę zobaczyć, bielutkie. I po ile te perłowe za sztukę?
Po 5 dych.
Po 50 zł bociany.
Bociany tak samo 70.
50, 70. Bardzo niskie ceny. Jasne, proszę zobaczyć, smolne. Masz ładne, ładne gołębie.
Jasne tak samo po 5 dych.
Dobra, dobra, się nie przechodź. Po 50 zł, zaraz z tamtej strony. Apel jeszcze do hodowców. Kto chce, proszę sobie umieścić numerem telefonu tutaj karteczkę. Ja sfilmuję, bo nie ma wysyłek, ale są ludzie chętni i pytają się o telefony. Także apel do kolegów, kto chce, to podaje, kto nie chce, to nie podaje.
O, jak tu ładnie widać.
Bardzo niskie ceny, bardzo ładne gołębie. Mogę...
Patrzę za
Te winerki po ile tutaj mamy?
Po 200.
Po 200 zł za sztukę.
Tak.
Maściuch.
Samiczka, 3 stówki cenię.
3 stówki.
I sroczka 300.
Poczekaj delikatnie tą sroczkę.
Samiczka.
Sroczka, pokaż się tutaj. 300. Odwróć się na krótkim czubku. Samiczka, proszę bardzo, 300 zł. Dobra, dobra. Ale to spróbuję.
Nie chcę pogoda.
Dobra, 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 czekaj. Kurde. A, dobra, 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 nic nie muszę. No już, no już. Dobra. Tu mam takie jaśniaczki bardzo fajne, miłe, proszę bardzo, to smolny takie jaśniaczek. Pójdę tutaj, białogone widzę.
A tam różnie, 4, 3 dyszki tam.
4, 3 dyszki, 3 dyszki, proszę bardzo, żałobniczki. Takie jasne mamy. 3 dyszki, 4 dyszki. Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi, nasze hobby i naszą pasję. Powiedziałem, że nie będę agitował. Pawła nagrywamy. Paweł to ma masiki młode, po ile o ten tutaj po lewo i po prawo.
20 zł.
Po 20. Tam te pasiaki?
Promocyjna cena.
Pasiaki czy żałobniki?
To jest żałobnik i pasiaczek.
I pasiaczek. Po ile one są?
Po dwie dyszki też.
Po dwie dyszki, wyszwanczyki czarne.
A ciemne po trzy dyszki sztuka.
Te czarne. Po 3 dyszki, proszę bardzo, łapciate kosmate, po 3 dyszki za sztukę. A to tutaj te po ile?
Ciemne po dyszku.
Po dyszku.
Kolegi Pawła nagrywamy, mamy namiar do Pawła. To kolegi Edka nagrywamy, mamy namiar. Edek, te pocztowe to po ile masz tutaj?
Pocztowe? Zależy, 5 zł, kurde.
A nie, nie masz Rumunów tutaj, nie mam tych, bo tam kolega potrzebuje. A te jaśniaczki kolega Edka nagrywam po ile, Edek?
10, 15 zł, zależy, wiesz.
10-15 zł. Proszę bardzo, i groszek jest, krymeczek. Kolegi Edwarda nagrywamy, mamy tutaj namiar do kolegi. Mamy tutaj fajny żołobniczek młody. Serek też taki miły, tak smolny, fajny, fajne gołębie. Edka znowu zresztą. Wszystko gołębie ganiane, pędzone.
To wszystko jest.
Zapraszamy do pani Kasi, proszę bardzo, jakie zapachy się roznoszą. Pan na kiełbaskę, na karkóweczkę. Bardzo pyszne jedzonko, nikt też jest głodny, to nie wyjedzie. Wszystko na gorąco, mamy herbatkę, kawkę, cappuccino. Pani Kasia jak zawsze tutaj serwuje. Bardzo dobra kiełbaska ostatnio też, co była na tym, na dożynkach. Tomek wtedy, bardzo dobra kiełbaska, no bardzo, naprawdę smaczna.
Od pana Czapli.
Dobra. Tu kolegi Pawła, dobrze mówię, Paweł? Paweł, po ile masz te jaśniaczki?
A po dyszku, po 15, to zależy.
Dziś dyszka 15 zł. To Paweł powinien tutaj namiar na klatce dać, tutaj ty nie chcesz, ale proszę bardzo, jakie jasne, krótkie. Paweł nagrywałem, Paweł czyta komentarze, proszę bardzo. Maksymalnie od dyszki do dwóch dyszek, jak mówię więcej, teraz żeby z czego puścić było. Karpiaki są takie krótkie, jasne, ale kolega nie podaje namiaru. Podajesz namiar? Nie podajesz, Paweł, nie podaję tutaj. Proszę bardzo, bielutkie, od dyszki do 20 zł. Ale te gołębie dzisiaj pójdą, no. Pójdą na pewno. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, z łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich. Hejka. I zapraszam do Jedlińska. Druga, czwarta, piąta niedziela miesiąca. I tutaj jest, widzę, krzyżaczek żółty. Zdrowiutkie, proszę bardzo. Niech ktoś powie, że chore są gołębie w Jedlińsku. Wszystko zdrowizna. Się może jakiś jeden cześć się ma trafić, ale takie gołębie mamy. Tu mamy rzeszowskie, dobra, a po ile te rzeszowskie? Przepraszam, że przeszkodziłem.
Po 25.
Po 25 zł cena wyjściowa. Koroniate pasiaczki po ile?
No też tak.
Po 25. Mamy też jęczmień.
Jestem już tak, bo